Siemaneczko, siemaneczko kochani, witajcie na kanale LuCars. Ja nazywam się Łukasz Kalinowski, jestem handlarzem, mechanikiem. A tutaj i naprawiane przeze mnie, i zhandlowane przeze mnie auto. Auto oczywiście w pełni elektryczne B M W i trzy. Chciałbym Wam pokazać, jak ono tak wygląda po tych już jedenastu latach użytkowania na drogach. Te, w tym wypadku w ogóle na norweskich drogach. A więc zima nie oszczędzała tego samochodu. Zaraz sobie wezmę telefon do drugiej ręki i pokażę Wam, co uległo zużyciu na tym czasie. Cyk. Ok, mamy to. A więc tarcze, klocki, widać, że ewidentnie ktoś tutaj już je wymieniał. Elementy wahacza, gumy, tutaj nic nie było wymieniane. Widać, że to wszystko jest jeszcze od nowości. Lewa strona tak samo. Wszystko tutaj wygląda całkiem dobrze. Oczywiście wszystko jest tutaj aluminiowymi i stalowymi płytami. Chociaż to jest aluminium. Wszystko jest obłożone. Tutaj jedyny problem, jaki zaobserwowałem, o, tylne klocki, tarcze, nie wymieniane przeze mnie, tak kupiłem to auto. Ogólnie też w bardzo dobrym stanie wizualnym z zewnątrz, żadnych wgnieceń. Jakieś tam jedno większe zadrapanie. O, numer rejestracyjny to chyba nie powinno się pokazywać, chociaż to auto pojutrze zostanie przerejestrowane. Teraz jest zarejestrowane na, na firmę. A więc y, tutaj ten wyciek na początku mnie przeraził. To sobie było tak. Tutaj takie dwie zapinki były i sobie pomyślałem, o Boże, cieknie. Cieknie mi tutaj wszystko, ale całe szczęście problematyczny okazał się tylko ten e, uszczelnienie na, na korku spustowym oleju, a więc ja tutaj gdzieś e, nowe części mam. Gdzie mam nowe części? Tu mam nowe części. Oryginalny olej. Tutaj jeszcze łączniki stabilizatorów sobie wymienię. Auto jest sprzedawane na komplecie felg letnich. Jak widzicie, sprzedawane jest z nowiutkimi oponami. Te, tutaj jest komplet kół zimowych. Jeszcze jak najbardziej do, nadają się do jazdy. Auto za chwilę zostanie jeszcze poddane drobnej korekcji lakieru, tak jakby użytkownik, który będzie nim jeździł, wraz z użytkowniczką, pozdrawiam serdecznie, cieszyli się tym autem jak najfajniej, jak najdłużej. Tutaj takie troszeczkę nierówności, tu auto było glinkowane, zaraz będzie polerowane. W środku tapicerka została wyprana, auto przywrócone do po prostu takiego stanu, jaki uważam za bardziej niż zadowalający, kupując używane auto elektryczne. Także tak przygotowuję swoje auta. Mam jeszcze tutaj